Na łące. Łąka to naturalny lub utworzony sztucznie ekosystem, gęsto pokryty roślinami zielnymi, wśród których zamieszkują liczne zwierzęta, głównie owady i pająki. Przez człowieka łąki wykorzystywane są jako pastwiska dla zwierząt hodowlanych. Zazwyczaj nie ma tu krzewów. Wiosną łąka zieleni się od rozwijających się traw, później pojawiają się żółte mniszki, jaskry i pierwiosnki. W czerwcu przybywa kwiatów, na przykład stokrotki, krwawniki, firletki czy bodziszki. Pszczoły, trzmiele i motyle przylatują na łąkę zwabione zapachem kwiatów. W ich wnętrzach znajduje się pyłek i nektar, czyli pożywienie dla tych owadów. Część pyłku przykleja się do ciała owadów i jest przenoszona na inne kwiaty. Proces ten to zapylanie. Jest niezbędny roślinom do wytworzenia nasion. Owady są pożywieniem dla żab, pająków, ropuch i ptaków. Wiele z tych ostatnich wije gniazda na ziemi, pośród traw. Na łące często można spotkać bociany. Odżywiają się one głównie owadami, myszami i żabami. Łąka jest też dobrą kryjówką przed drapieżnikami, z czego chętnie korzystają zające. Rośliny łąkowe i trawy to pokarm dla zwierząt gospodarskich. Od wiosny do jesieni wypasa się na łąkach bydło. Łąki, które nie są wykorzystywane jako pastwiska, dostarczają siana. Siano to skoszona i wysuszona trawa, którą karmi się zwierzęta gospodarskie zimą. Pierwsze sianokosy przypadają na czerwiec, później rośliny odrastają i można je skosić kolejny raz, mniej więcej w sierpniu. Niektóre rośliny łąkowe mają właściwości lecznicze, na przykład mięta czy rumianek. W glebie żyje wiele organizmów, które ją użyźniają. Mieszkają tam też myszy, krety i inne zwierzęta. Między innymi dlatego wypalanie traw w Polsce jest prawnie zabronione. Podsumowanie.
Cechy łąk to brak drzew i krzewów, liczne trawy i rośliny zielne. Organizmy żyjące na łące są ze sobą powiązane zależnościami pokarmowymi. Rośliny łąkowe są wykorzystywane jako pożywienie dla zwierząt gospodarskich. Nie wolno wypalać roślin łąkowych. Jeśli film Ci się podobał, zostaw nam łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Dziękujemy za uwagę. Koniecznie zajrzyj do naszych pozostałych lekcji przyrody.